Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. A co Krzychu dziś robi? Siodełko, nazwijmy to taką skrzyneczkę, na której można położyć jakieś rzeczy, czy też usiąść do przymierzalni, do sklepu. Także sprawdźmy, czy jest wytrzymały. Test wykonany. 240 kg wytrzymało, przy 260 troszeczkę uderzyłem nogą i wyrwało z tej strony wkręt, ale na to 260 kg nie będzie siadało ani stawało, także myślę, że udało się zrobić taką skrzyneczkę w prosty sposób, a dość fajnie wygląda. To chyba na tyle. Działamy dalej. A co dalej? Jak wiecie, obserwujecie, idą zmiany, także troszeczkę tych zmian będzie. Super urządzenie, z którym się już niestety żegnam powoli. Cena nie jest atrakcyjna, ale sami wiecie, jak to można wykorzystać. Szukajcie, być może komuś się to przyda. Co do tego, no to wiecie, jaka jest decyzja, ale z czasem zobaczycie zmianę. Obciążenia oczywiście muszę zmienić na olimpijskie. Chyba zmienię wszystkie, albo po prostu jak kupię olimpijskie, to te wystawię na sprzedaż. Prawie nówki, jak widzicie, śladów użytkowania praktycznie brak, tyle co tu od kartona, ale to nie moja wina. Taka była dostawa. Względem hantli, no chciałbym wymienić je na te czarne. Nie wiem, czy mi się to uda. Wystawiłem również w atrakcyjnej cenie. Jak nie pójdą, to po prostu doposażę sobie o ten przeskok co 2,5 kg i być może wtedy będzie ten komplet bardziej mi służył. Chodzi o to, żeby po prostu zmienić troszeczkę wystrój siłowni, żeby nie było tak czerwono i czarno, tylko żeby troszeczkę coś się wyróżniało. Także jakbyśmy mieli hantle czarne i to, co będzie za kilka dni albo tygodni w kolorze również czerwono-czarnym, to fajnie się komponuje z tymi hantlami, a być może z czarnymi wyglądałoby to jeszcze lepiej. Nie byłoby tu takiej nudy w siłowni, bo ściany są czerwone i szare, także jakiś kontrast mamy, a jakby było na stojaku czarno, Reszta maszyn w tych kolorach co są, być może wyglądałoby to lepiej. Tutaj już ławeczka ma żółte te koreczki, to też wygląda już nieco inaczej. To taka, powiedzmy sobie, zmiana wizualna, ale być może będzie przydatna. Tutaj jeszcze muszę usunąć te uchwyty. Zastanawiam się, czy u góry montować drążek do podciągania. Powoli robi się zmiana pogody. Być może niedługo już się zrobi cieplej, także sobie zrobimy małe poprawki po tych wszystkich dziurach, tych wszystkich elementach, które wisiały, a co będzie się działo, to zobaczycie na pewno w kolejnych odcinkach. Czas leci bardzo szybko, także trzeba się wziąć za robotę, popoprawiać, doposażyć i na pewno będzie to dużo lepiej, dużo bardziej funkcjonalnie. Jeśli ktoś zgadnie, co będzie w siłowni, to przewiduję jakąś drobną nagrodę. Wystarczy napisać w komentarzu, co się zmieni, być może co powstanie na tej ścianie i to wszystko, jaka maszyna tu będzie stała. Jeśli ktoś zgadnie za pierwszym razem, a pewnie ktoś, kto ogląda mnie od początku, czy jak ktoś ze mną rozmawiał, na pewno znajdzie ten element właśnie, o którym wspominałem, ale należy podać dokładnie, co to będzie i jak to będzie wyglądać, do czego służyć. Wtedy wylosuję jedną osobę, która wygra być może fajny voucher na jakąś odzież sportową albo jakieś odżyweczki. Czekam na odpowiedzi i zabieramy się dalej za robotę. Zostało dociąć wykładzinę, także najlepiej chyba wyjdzie to poziomica, deseczka, nożyk Irwina i trzymać się jakiegoś wzoru, bo jak zauważycie, cięte było na łoko przez kogoś gdzieś tam, także chyba złapiemy się tej linii i pójdziemy wzdłuż. Rwij pan, kurwa.
Tutaj chodzi. Trzeba po prostu złapać kąty, podocinać na wymiar i to położyć na ziemi, a jak widzicie, tutaj z tej strony jest fala, z tej strony jest fala. Trzeba złapać gdzieś wymiary i podocinać, tak żeby to miało ręce i nogi. Bierzemy się do roboty, tniemy drugą stronę, później boki i tyle będzie z tej roboty. Dobra. Tnij pan. Dobra, długa decha, położymy, odetniemy. Wydaje się prosta robota, ale trzeba trochę skupienia i uwagi, żeby gdzieś błędu nie zrobić, bo tego już nie cofniesz. A co do tego, że robię to w pomieszczeniu takim jak mata siłownia, to nic nie szkodzi. Te maty i tak są do wymiany, a mam chociaż ciepło, dobre światło. Wydaje mi się, że dużo lepiej niż jakbym miał gdzieś w garażu czy na dworze to robić, bo nie dość, żebym to pobrudził, to jeszcze pewnie by mnie wywiało i tutaj mam chociaż spokój, mogę się skupić. Tniemy. Jak dbam o maty. Fajny, psika mocno. I teraz wystarczy sobie wziąć najtańszego mopa i zaraz będzie luks. Pomyte, pomyte. Podłoga firmy Marbo Sport bardzo dobrze się spisuje, czy pod ciężarami, czy sprzętem. Bardzo fajnie, płynnie się jeździ ławeczką, także wszystko jest naprawdę gitara. Z kodem KrzychuTrenuje 1121 macie 10% rabatu na wszystko. Nie obowiązuje na promocje i zestawy. Polecam, bo naprawdę można sobie całkiem fajną siłeczkę zrobić.